A jak to było e, z tymi, no, no bo byli też konfidenci pewnie, nie? Byli w Radomsku, ktoś, kto tam donosił do tych Niemców? Kojarzy pan coś takiego? Czy raczej
Był, proszę pana, był taki przystojniak, pamiętam, taki wysoki, smagły tego, elegant, chodził, chodził, o, wtedy była moda na buty z cholewami, takie, ja miał takie, wiecie, no. I jakaś moja sąsiadka mojej mamy, moja sąsiadka mojej mamy przyszła kiedyś, uprzedzała, mówi, niech pani pamięta, żeby pani córka z nim się nie zadawała, dlatego że to jest szpicel, a tego. Broń Boże, Boże tego. On był taki, miał powodzenie, dlatego błyszczał tego. I proszę pana, pewnego razu, pewnej nocy była likwidacja tych, yy, likwidacja tych agentów.
konfidentów? No, no. Mhm.
W, w Radomsku było kilkunastu, jednej nocy zlikwidowano kilkanaście osób, wie pan. A propos, proszę pana, likwidacji, to muszę panu powiedzieć, że kiedyś to w szczególnych warunkach zetknąłem się z takim że, no, akowcem w szczególnych warunkach, bo to było w więzieniu, w areszcie. Jak mnie U B aresztowało po wojnie, to tam siedziałem trochę, był taki a tego, który był, proszę pana, w tej, w tej grupie likwidacyjnej, która likwidowała właśnie agentów i działała na, li, na linii Warszawa-Częstochowa. No i pytałem go, czy on był w Radomsku również, bo to była likwidacja takich, jednego nocy kilkanaście osób.
Mhm. Mhm.
I mówię, i pytałem go, jak reagowali ci, no, przychodzili, bo on powiedział, że było to tak, technika była taka. Przychodziliśmy zwykle na krótko przed wprowadzeniem godziny policyjnej, żeby zastać tego, którego mieliśmy, no, zlikwidować, żeby zastać go.
Mhm.
I proszę pana, reagowali, mówi ludzie różnie. Jedni prosili, prawda, tego, inni mówili, że się spodziewali, byli spokojni. I najbardziej przykra była sytuacja, kiedy mówi, przychodzimy, jest ten szpicel, którego mamy no, zlikwidować. I proszę pana, rodzina, dwoje małych dzieci, żona, a my go musimy wyprowadzić do drugiego pokoju i dokonać egzekucji. Mówi, no ale cóż.
Taki wybrali los, no nie? Ja wiem, że to, to jest trudny temat, natomiast że no taką wybrali drogę.
Co?
To, no, dorośli ludzie.
No proszę pana, w, w Armii Krajowej, bo ja jest, byłem członkiem, jestem członkiem Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej i miałem w tym tutaj w Łodzi, miałem takiego kolegę Julka, tego, który był też egzekutorem.
Mhm.
<laughs> I mówię do niego, słuchaj, no jak ty teraz to oceniasz? Mówi, no zabiłeś tego, likwidę, zabijałeś ludzi, no przecież tego. On miał na sumieniu tam paru. I... A on mi, słuchaj, wtedy, w czasie okupacji, to w ogóle się na ten temat nie myślało. Jak wychodził dowódca, bo on był w takiej organizacji Jerzyki, wychodził dowódca i mówił, że jest potrzebny, potrzebni są do przeprowadzenia akcji likwidacyjnej, to ja zawsze wychodziłem jako jeden z pierwszych i zgłaszałem do akcji. No i opisał mi kiedyś taką akcję, bo którą wykonał, proszę pana, w Łowiczu, tak, w Łowiczu.
Mhm.
Mówi, no przyjechał z był w Warszawie, w ogóle w Warszawie, tego, przyjechał parę dni wcześniej na Melinę, potem tego, potem yy, dostał dokładny opis, ale nie tylko, mówi. Potem ja mówi, jak się okazało, bo to był kolejarz, okazało się, że ten szpicel.
Mhm.
No i ten szpicel, była informacja, że pojawił się w tam jakiejś tam restauracji, tam, czy tam, tam coś takiego, że jest, że można dokonać tego. Mówi, no to, a ja już mówi, czekałem na to dwa albo trzy dni na Melinie, nie wychodziłem nigdzie tego, no więc ta, wiesz, przyszła do mnie ta, no, łączniczka, zaprowadziła mnie tam do tego, mówi, <clears throat> pokazała, i wtedy weszliśmy do tej restauracji, pokazała tak, prawda, nie znaczy, który to jest, a on mówi, prawdopodobnie wyczuł to, bo zamiast wyjść z tego, z tej restauracji, to wyszedł bocznym wejściem do jakiegoś takiego pomieszczenia, garażu czy coś takiego.
No ja dostałem na to sygnał, wszedłem, mówi, do tej od tyłu, stał do mnie tyłem, nie zauważył. Mówi, mówi jedynie, mówi, jedyne moje zmartwienie to było, żeby za jednym strzałem go położyć, mówi. Wycelowałem i od tyłu w głowę padł strzał, upadł i o tego, bo mówi, oddałem pistolet łączniczce, która tam do tego wyniosła. Ja byłem czysty, bez pistoletu, bo to padł strzał, więc mogło robić jakiś alarm, obława czy coś, nie wiem. I w ten sposób się to odbywało, wie pan, no. Takie to były czasy.
Trudne czasy.
Co?
Trudne czasy. A jak z tymi, no bo Armia Krajowa i Armia Ludowa. Jak tam relacje podczas wojny? Coś pan kojarzy?
Nie, armia, nie. Ta Armia Ludowa nie, nie cieszyła się dobrą opinią, wie pan.
Dlaczego?
Była Armia Krajowa i było jeszcze, no, N S Z.
Mhm.
Część właśnie niektórzy tych kolegów mojej siostry byli no, po prawicowych bardzo poglądach, byli właśnie w N S Z-cie i to w tym N S Z, który się nie scalił z Armią Krajową. Z takich osób, które bardziej znanych, a w Radomsku, które były w czasie okupacji, oprócz tego Różewicza czy Semkowa, Jurka, to jeszcze miałem i dobrze znałem, proszę pana, pana Lechosława Marszałka.
Mhm.
To jest ten, wie pan kto? Ten, który stworzył tego psa Azorka, to tylko on.
A, tak, tak, tak. Mhm.
Teraz y, niedawno widziałem, taką migawka była proszę w telewizji, że w, Białym, w, w Bielsku Białej y, odsłonięto pomnik jego.
Ale w sensie autora czy, czy Reksia?
Autora, jego, jego, ja nawet podobna, tak krótko mi dlatego, taki z brązu chyba, bo taka była migawka, że tego.
Autor. <laughs> Mhm.
On tu zresztą jest tutaj też w tym jego zdjęcie Lechosław Marszałek.
W Radomsku kilka lat temu odsłonięto natomiast pomnik Reksia. Także tak.
Reksia? A dlaczego?
<laughs>
Pan Radomski, może
Chciał, chciałbym się tego dowiedzieć, tak? <laughs> No, różne głosy są, tak?
Niech mi pan powie, czyli co, odnośnie tej Armii Ludowej, yy, krzywo patrzyli, tak, na nich?
Tak, to nie było tam, wie pan, jakichś takich głośnych akcji. Nie, dominowała Armia Krajowa i mówię, i trochę tam, ale oni się specjalnie nie, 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 nie reklamowali, no nie, to może nie to, że reklamowali, ale tam nie było takich specjalnych jakichś działań N S Z-u, wie pan tego. Zresztą pod Radomskiem chyba gdzieś tam była ta,
Ewina, pod Ewiną chyba, tak? Bitwa pod Ewiną? O tym pan mówi?
ta, zresztą w tej książce jest opisane chyba też N S Z, także
Mhm. Muszę ją kupić. Już drugi raz widzę książkę. Będę musiał na internecie poszukać. Potem sobie przepiszę e, tytuł. A jak w ogóle pan wspomina e, koniec wojny? No właśnie, tam pan się raz zająknął wyzwolenie, ale no nie do końca, nie? Jak, jak pan do tego podchodzi?
no, proszę pana, no. Krótko to było, bo jeszcze tego dnia, o godzinie, pamiętam, jedenastej, chyba tego dnia, nie, poprzedniego dnia, o godzinie, pamiętam, około godziny jedenastej poszedłem na, bo ta moja szkoła handlowa tam została przeniesiona gdzieś, no, nie, koniec ulicy tam Przedborskiej i proszę pana, to tam jeszcze pamiętam, takie Niemców na motocyklach, były takie motocykl, a jednocześnie na gąsienicach jakaś taka druga część tego, ale tutaj jak był to jak, jak motocykl był kierowany, kierowany.
Mhm.
To było jeszcze tam dużo tych Niemców, tego tacy widać było, że zmęczeni, rozbici tego, jeszcze tam między nimi tak przechodziłem. No a następnego dnia już rano zaczęły się tam strzały. Myśmy wtedy wszyscy do, <laughs> na dół do takiego, bo mieszkaliśmy na drugim piętrze, więc jednak wszystko na dół, w, w głąb tego podwórka, tam było te, takie jedno mieszkanie w głębi tego.
Mhm.
No i proszę pana, i o, o godzinie jedenastej już yy, okazało się, że już czołgi się pokazały, nie wiem tego. Na Pamiętam, na... Niemcy byli zaskoczeni, chyba uciekali, ale nie wszyscy zdążyli, bo pamiętam, wie pan, na tej ulicy właśnie P O W i ulica nie Przedborska, a ta, która koło szpitala, teraz się Wyszyńskiego się nazywa, ale przedtem się nazywała, już nie pamiętam, to na cmentarz prowadzi, tak?
Wyszyńskiego. Dziś, teraz Wyszyńskiego. Tak, tak, tak. Mhm.
Tak, to tam na skrzyżowaniu tej właśnie tego, pamiętam, taki leżał Niemiec bez, kur-, bez kurtki, tego rozkrzyżowany taki trup, dekawka jego rozbita była dalej. Potem mu szybko ściągnęli buty temu Niemcowi, bo potem już leżał, widziałem bez butów. Tego, no i czołgi były i Rosjanie. No i się zaczęło, wie pan, był piękny taki słoneczny dzień. Ludzie zaczęli wylegli, zaczęli chodzić po tych różnych instytucjach niemieckich, tego, tak, tam tego, no te narty właśnie, pamiętam, pamiętam ruskich żołnierzy, tam gdzieś był taki magazyn, chyba rozbili, żywnościowy, były takie wielkie, proszę pana, no takiej dosłownie wielkości sery żółte, z takim środ-, w środku był otwór i taki olbrzymi ser.
Jak turyści, tak? Mhm.
I pamiętam tych żołnierzy rosyjskich, jak nosili ten, tą, brał taką wielką koło, tą, tą ręką, rękę wkładał w ten otwór, to taka wielkie koło żółte chodził i jadł sobie <laughs> ten, ten, ten żółty ser.
Może nie widział nigdy, nie? Takiego.
No, może tego tam. <clears throat> No i no wie pan, no była tam, na, akurat była też taka duża grupa, około dwustu tych własowców może, no może nie własowców, może nawet trochę mniej, bo taka jednostka pomocnicza złożona z Rosjan, oni mieli takie czarne, czarne mundury, powiedzmy, czy nie mundurami, spodnie, tam jakaś bluza czar, w czarnym kolorze.
Mhm.
Podobno ci Ruscy wszystkich rozstrzelali tam gdzieś pod, pod tego. Taka piasko, pias, taka, yy, tam piasek taki brano gdzieś, i tam w tych dołach to rozstrzelali wszystkich.
Słyszałem o tym.
Za to, że zdrada, bo poszli na... No, a z nimi się zachowali Niemcy strasznie pod wpływem tego, z tymi Rosjanami.
Była taka historia, wie pan, że znaczy jak się zaczęła wojna, to Niemcy uderzyli na Związek Radziecki, to była, yy, opowiadano, że była taka grupa jeńców nie tych rosyjskich, radzieckich w Częstochowie.
Mhm.
Duża grupa na placu. No, ponieważ Niemcy ich nie, nie dawali jeść, to oni jedli tą trawę, tam wyrywali tą trawę. To Niemcy podali tą trawę wapnem, proszę pana, żeby ci nie mogli jeść.
Co za ludzie.
Tacy byli tego. Taka była tego, chodziła taka pojeść, jak w to wierzę. Tak.
Całkiem możliwe. A pierwsze dni e, po zakończeniu wojny, w sensie po tym jak Niemcy e, odeszli, kojarzy pan coś?
No. No, pierwsze dni, proszę pana, były, były bardzo dobre, bardzo tego. Od razu się, wie pan, myśmy się ujawnili jako harcerstwo. Chodziliśmy, śpiewaliśmy. Raz w tygodniu chodziła taka, taki przemarsz robiliśmy przez Radom, Radomsko po południu, znaczy w środę, śpiewaliśmy piosenki głośno tego. Otwarta została, proszę pana, od razu gimnazja, szkoły. Tego zupełnie, zupełnie inne życie było. No, były oczywiście te sprawy związane z, no, jeszcze z dalszą konspiracją tego, to, to, ale to,
A jak to było z tymi e, żołnierzami wyklętymi? Coś tam pan kojarzy, czy to już pana w Radomsku nie było wtedy?
proszę pana, nie było mnie dlatego, że ja wyjechałem w lipcu czterdziestego szóstego roku. Jeszcze byłem, nie, w czterdziestym piątym roku, szóstym, tak, szóstym, bo moja siostra wyszła za mąż tutaj z, za tego. Yy, Mąż mojej siostry był redaktorem naczelnym takiego wojskowego miesięcznika, Bellona się nazywał. Tego. On tutaj w Łodzi była ta redakcja. I ja się potem przeniosłem tutaj do Łodzi. Moja mama się <laughs> przeniosła, a ojciec został w Radomsku jeszcze.
O, a dlaczego tak?
Bo, a, a bo się tak przyzwyczaił, wie pan, pracował w szkole, tak się przyzwyczaił tego i tak sobie jeszcze tam rok czy dwa lata tutaj w Radomsku siedział. Tego, a moja mama tutaj, ja też tutaj, no i siostra tutaj oczywiście.
Mhm.
Prawda?
A czemu Łódź akurat? I czemu w ogóle wyjazd z Radomska?
No bo proszę pana, bo mówię panu, że wyszła moja siostra w czterdziestym szóstym roku w marcu za pana Apoloniusza Zawilskiego, no, który właśnie był redaktorem naczelnym, a redakcja szkoła mieściła się w Łodzi.
A, a, z Łodzi. A, a, okej, dobrze.
Redakcja ta, w ogóle Ruś wtedy była, prawda, wiele miała tutaj tych ekspozytur rządowych i tak dalej.
Mhm.
Tu był Wojskowy Instytut Naukowo, no, e, W I N W, naukowo-wydawniczy, W I N W, on pracował w tym W I N W-ie tego i to w związku z tym było, było, miał, miał bardzo duże mieszkanie tutaj na Piotrkowskiej, dostał wielkie mieszkanie.
No tak. Grzechem byłoby nie skorzystać, tak?
No tak, także proszę pana, olbrzymie mieszkanie było, częściowo z wyposażeniem, bo ci Niemcy, którzy uciekli, to nie zdążyli tego zabrać wszystkiego.
Mhm.
W związku z tym moja siostra, mama się przeniosła, ja do, do Łodzi, a potem ojciec się przeniósł.
A wracał, a wracał pan jeszcze do Radomska potem, nie licząc tych takich spotkań szarych szeregów?
Proszę pana, jeździłem, ale to chyba przez pierwsze dwa lata może tak, na takie koleżeńskie tam spotkania miałem, tam tak znajomych tych, no, to, to, to było.
Mhm.
Ale to już Łódź mnie tutaj wciągnęła, ja działałem w harcerstwie, <clears throat> potem byłem drużynowym tutaj drużynie harcerskiej w Łodzi, drużyna numer piętnaście. <clears throat> Potem zacząłem studia, proszę pana, na, ponieważ skończyłem tą szkołę tą handlową, to tutaj zacząłem, chodziłem do liceum handlowego, no a potem byłem tutaj na wyższej szkole, no to jeszcze się wtedy S G P I S nazywało, a potem się nazywała Wyższa Szkoła Handlowa, a potem zacząłem pracować, dostałem przydział pracy, ponieważ <clears throat> byłem, no, nieprawomyślny chyba. <laughs> Wystawiono mi taką opinię, powiem, wie pan, to przydział pracy był wtedy.
Mhm.
Po skończeniu studiów się dostawało przydział pracy i byłem na tej komisji, która tam przydział pracy. No i <clears throat> wszedłem na to, na to pozycję i powiedziano mi na, na początku, ten przewodniczący powiedział, nie może pan pracować w żadnym przemyśle państwowym, ani w żadnej instytucji państwowej. Jedynie co możemy panu zaproponować, to w, w spółdzielczości pracy. I dostałem skierowanie do takiego związku spółdzielni pracy różnych, tam były tam jakieś fryzjerskie zakłady, spółdzielnie fryzjerskie, zbieracze odpadków, takiego najgorszy, najgorszy sort.
Tak jest.
No a potem, wie pan, Doszedłem do wniosku, że to nie ma perspektyw i yy, zacząłem studiować na yy, Politechnice, na Wyższej Wieczorowej Szkole Inżynierskiej, na, na budownictwie lądowym.
Z jakim skutkiem? Mhm.
No i skończyłem lutego, potem magisterski i, i pracowałem w budownictwie już jako inżynier.
Czyli co, dlatego, że był pan w szarych szeregach, to dlatego się tak potoczyły te, te losy w P R L-u, tak?
No może nie, wie pan, <clears throat> raczej dlatego, że yy, byłem w harcerstwie i w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku był masowy odpływ yy, z harcerstwa takich, no, tej starszyzny, powiedzmy, bo ja byłem już drużynowym. I była taka historia, że członkowie tej mojej drużyny już po moim odejściu, członkowie tej mojej drużyny założyli, proszę pana, organizację podziemną, która się nazywała Związek Białej Tarczy. I ta organizacja została zdekonspirowana. Oni zostali aresztowani, ci, ci tego, i mnie, i jeszcze moich trzech przyjaciół, takiego Czarka Rudzińskiego, tych moich trzech przyjaciół, proszę pana, e, aresztowano pod zarzutem, że myśmy kierowali tą organizacją.
I tak trafił pan do U B.
I trafiłem do, do Urzędu Bezpieczeństwa na parę miesięcy, ale jeden z tych moich przyjaciół rzeczywiście, proszę pana, kontaktował się z nimi, wykradł sztandar i ten sztandar udostępnił tym, tym organizatorom do składania przysięgi, wie pan. Dostał za to, proszę pana, nie wiem, dwanaście lat więzienia.
Odsiedział?
Odsiedział do pięćdziesiątego szóstego roku, czyli odsiedział około, około sześć, pięciu lat co najmniej.
Amnestia. Tam była amnestia wtedy?
To była amnestia, jak Gomułka przyszedł, wie pan, no to już tego.
O, rety.
Takie były już chyba nadzieje.
Jakiś charakterystyczny budynek, gdzie, gdzie pan bywał, może jakaś młodzieńcza miłość, może coś takiego.
No, miałem taką młodzieńczą miłość, oczywiście taką Krystynę, Krysię, ale <clears throat> no potem wyjechałem z Radomska, ona została Jakoś tak jeszcze. Ale potem z nią znów nawiązałem kontakt, już bardzo późno, jak ona już była mężatką, już miała dzieci, się nazywała pan, pani Łasiak się nazywała.
Mhm.
Tego. Potem przyjeżdżała do Łodzi, tutaj do lekarza, to potem się odnowiły te kontakty. Ale to, to potem już, a potem to dopiero z Radomskiem miałem, zacząłem jeździć, jak, wie pan, utworzyło się tam to koło Szarych Szeregów, raz w roku to było zjazd taki, a nawet dwa razy do roku początkowo.
Mhm.
Pamiętam, jeździłem, mieliśmy potem takie msza zwykle była w kościele to Franciszkanów. Ja pamiętam, proszę pana, taką <laughs> historię, że znaczy to mnie trochę zaskoczyło, że na tej mszy, proszę pana, już nie pamiętam jakiej już części tej mszy, ale cały kościół, proszę pana, śpiewał Jędrusiową Dolę.
Charakterystyczny bardzo dla, dla Radomska.
Ta, ta.
Mhm.
A proszę pana, autor słów tej Jędrusiowej Doli, proszę pana, to był naszym sąsiadem, pan Czesław Kałkusiński.
Fight. A, a Fight to był od muzyki.
Co? A Fajt był od Muta.
Fight? Tak, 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 tak.
A Kałkusiński tego.
Mhm.
I proszę pana, mogę panu powiedzieć, że no gdzieś to było w latach siedemdziesiątych, pod koniec ten pan Czesław Kałkusiński odwiedził moich, rodzi-, moich rodziców tu w Łodzi.
Mhm.
Pamiętam i opowiadał, że taką historię, że był, ja leżał w szpitalu w Końskich. I tam w tym szpitalu w Końskich leżąc, słyszał, jak nadawano z Londynu tę, tę pioskę
Mhm. Jędrusiową Dolę, tak.
Jędrusiową Dolę. I mówi, on się mówi, przyznał, że ja to tak tam to swoich tam sąsiadów z Dłużek, że to, to ja to moje, to ja tego. No, no i co, no i pan nie ma nic za to, jakoś pan jakoś nie dadzą panu żadnej, jako, jako tu wygrają z Londynu, a pan, a panu ledwo, ledwo na życie starcza. No i ja, proszę pana, <clears throat> taką podjąłem takie, takie kroki, żeby dotrzeć tam do tego Londynu poprzez moją no, dobrą koleżankę z harcerstwa, taką Elę, która była, mieszkała w Warszawie i której bywał, mieszkał taki, prowadził wycieczki z, z, z Anglii, przywoził tutaj do, do Polski tych polonusów z Anglii, bo to, było, to były lata już siedemdziesiąte, druga połowa, więc tak przyjeżdżali tutaj. No ale potem przestał przyjeżdżać, także nic się na tym. Także pan z, z panem Czesławem Kałkusińskim tak to, to było.
Chyba, zna, chyba znam jego wnuczkę albo prawnuczkę.
Tak?
Tak, tak, tak.